Choć mamy początek marca, wiosna pierwsze swoje porywy ma już za sobą, pora zatem na chwilę refleksji. Witam w rozmowach w Pałacu. Nazywam się Andrzej Zybertowicz, jestem doradcą prezydenta Andrzeja Dudy, a nagrywamy tę rozmowę w gabinecie wojskowym. Specjalista, z którym będę rozmawiał, ekspert, którym chcę poanalizować i pospierać się o ważnych sprawach, zajmuje się kwestiami, które i mnie samego męczą od lat, nowymi technologiami i tym, co nowe technologie robią z ludźmi. Ponieważ rozmawiamy w gabinecie wojskowym, to poproszę pana Jana Zygmuntowskiego, autora interesującej książki Kapitalizm sieci, żeby powiedział, o jakim rodzaju wojny będziemy mówili. Czy w ogóle toczy się jakaś wojna?
Duże pytanie na sam początek. Dziękuję bardzo przede wszystkim za zaproszenie do tej rozmowy. Wydaje mi się, że toczy się wojna i na Zachodzie też jest już tak nazywana. Pojawiają się hasła takie jak cyfrowy kolonializm, pojawiają się takie jak, które osobiście preferuję, technoimperializm, czyli pewien no, taki ogromny podbój świata przez największe firmy technologiczne, często sprzymierzone z państwami, które chcą zawłaszczać kolejne elementy przestrzeni publicznej. Stają się taką dominującą infrastrukturą i kiedy robią to, stopniowo zmieniają algorytmami to...
Okej, ale jeśli jest wojna, to są sprawcy i są ofiary.
Mhm.
Kogo by pan zapisał do grona ofiar może najpierw?
Przede wszystkim e, pracowników i pracownice, tych, którzy wytwarzają wartość w gospodarce, a którzy, których często prawa są, są...
A szefowie nie wytwarzają wartości w gospodarce, przełożeni, właściciele?
No cóż, ale ich wynagrodzenie jest zdecydowanie wyższe. Często mogą cieszyć się chociaż, nie wiem, urlopem, mogą cieszyć się dobrymi warunkami zamieszkania. Tymczasem ci, którzy pracują chociażby na Uber Eatsie, to bardzo często są wręcz tacy cyberniewolnicy w pewnym sensie, tak? Sprowadzani z krajów globalnego południa.
Czyli mamy ofiary wojny i pan zalicza do nich, nazwijmy, pracobiorców. W wielu krajach.
Tak, ale, ale moglibyśmy pójść szerzej zasadniczo, panie profesorze, no bo jeśli jesteśmy, jeśli mamy użytkowników takiego Facebooka, dajmy na to, przepraszam, że wymieniłem z nazwy, ale ciężko, ciężko takich y, wielkich graczy, którzy siedzą po środku i są takim słoniem w składzie porcelany, nie nazwać wprost. No to jeśli mamy takich użytkowników Facebooka, oni są bombardowani reklamami, wiemy, że na ich procesy decyzyjne wpływają te różne algorytmiczne sterowania, no to oni też są ofiarami.
Czy można powiedzieć, że to jest wojna o panowanie nad umysłami?
Myślę, że panowanie nad umysłami tu jest jakimś celem yy, albo, albo środkiem, ale ostatecznie dla mnie celem jest nie, czy, czy sądzę, że celem nie jest samo panowanie, ale to, co to panowanie umożliwia, czyli ekstrakcję tej wartości dodanej. To
A gdybyśmy wprowadzili pojęcie cyberpanowie, to potrafiłby pan instytucjonalnie albo po nazwisku wskazać, kogo byśmy do grona cyberpanów zaliczyli?
Myślę, że jak spojrzymy na to, kim są menedżerowie największych spółek technologicznych, jak Jeff Bezos, jak Zuckerberg, nawet ci z nich, którzy uciekli i udają teraz charytatywnych donatorów, jak Bill Gates, najwięksi szefowie funduszy venture capital, którzy inwestują w te firmy. Oni wszyscy tworzą pewną taką ogromną klasę z jednej strony kapitalistów kognitywnych, którzy inwestują w te maszyny kontroli umysłów, a z drugiej strony klasę takich no, najwyższych menedżerów, którzy dla nich operują.
A czy jest możliwe, że najwyżsi menadżerowie są jednocześnie i sprawcami, i szefami procesu wojennego i jednocześnie są ofiarami tej wojny?
Na pewno to jest możliwe. Na pewno, na pewno to, co profesor powiedział, dotyczy części tej klasy, prawda? Mówiło się zawsze w socjologii o tych e, professional managerial class, tych menedżerach. I spora część z nich to nie są prawdziwi kapitaliści. Oni nie mają żadnych, oni nie mają fundamentalnie tej, tej własności, tego tytułu, który na koniec pozwala im kontrolować.
A, okej, a rozumiem, idzie pan w klasyczną analizę klasową.
Oni tylko w czyimś imieniu decydują.
Ja nie jestem przeciw niej, ale może ona nam zasłoni pewien kontekst, w ramach którego może proces wyzysku czy zamieniania ludzi w marionetki, czyli ofiary przebiegać.
Mhm.
Zapewne widział pan film e, Dylemat społeczny.
Tak.
Czy pamięta pan scenę, kto mówi, opowiada taką sytuację? Wracam z pracy, naprzeciw mnie wychodzą dzieci, dwójka dzieci, które chcą mojej uwagi, mojej miłości, a ja czuję się czymś przymuszony, żeby sprawdzać statusy na smartfonie i zamykam się w toalecie, żeby siedzieć w smartfonie. Pamięta pan, kto to powiedział?
I, I ja tu jestem i to jest dokładnie to, co się dzieje z klasą menedżerską również.
Ale, ale nie, czy pan pamięta, kto to powiedział? To powiedział jeden z szefów Pinterestu, który mówi, ja sam stosuję techniki uzależniające użytkowników, czyli w, w, w efekcie quasi klientów Pinteresta i jestem ofiarą tych technik, które doskonalimy, gdy projektujemy nasze systemy.
W tym sensie wszyscy karmimy tego Boga maszynę, jeśli można tak nazwać ten taki, tą ogromną strukturę, która wyrosła ponad nami, żywi się naszymi danymi.
A czy... Okej, weźmy tą metaforę Boga maszynę. Co się z, tą, z tym Bogiem maszyną dzieje w okresie pandemii teraz? Rozmawiamy w czasie pandemii.
Państwo pewno zauważyliście, że ten dystans między nami nie jest najlepszy dla rozmowy, gdy próbujemy się spierać intelektualnie albo korygować swoje diagnozy. Naturalny dystans powinien być trochę mniejszy, ale ten jest bezpieczniejszy. Co się dzieje z Bogiem maszyną w czasie pandemii?
Ma jeszcze więcej narzędzi kontroli, jeszcze, jeszcze więcej punktów, przez które my dostarczamy mu dane. To jest właśnie to, co obserwowaliśmy, jak Google i Apple wyszły, powiedziały państwom, nie radzicie sobie z kowidem, to my wam stworzymy w systemach operacyjnych, które my kontrolujemy, nasze własne biblioteki i my wam będziemy mówić, jak robić śledzenie kontaktów. E, mamy...
A czy według Pana wiedzy w jakimś z krajów śledzenie kontaktów istotnie przyczyniło się do podwyższenia skuteczności walki z koronawirusem?
Nie jestem ekspertem od epidemiologii, ale z tego, co mi wiadomo, nie.
Ja też czytałem kilka opracowań, które wykazywały niski poziom, jak to się mówi, penetracji tej aplikacji, to znaczy relatywnie niewiele osób aplikacje śledzące instalowało i nie uzyskano, z tego co wiem, w żadnym z krajów, może w jakichś krajach autorytarnych, gdzie nie mamy dokładniejszych danych, istotnej, jakby prze, istotnego, istotnej przewagi poznawczej, która umożliwiła obniżenie kosztów walki, czy przyspieszyła opanowanie pandemii.
Tak. Bo okazuje się, że ostatecznie najlepszą robotę robią ludzie. Trzeba posadzić pracowników, którzy dzwonią, pytają, dowiadują się, a gdzie pan był w zeszłym tygodniu, a dwa tygodnie temu i robią ten tak zwany wywiad epidemiologiczny.
No dobra, a czy, czy najpierw rozumiem, że w, i mamy taki punkt, gdzie nie ma między nami rozbieżności. Pan się zgodzi ze mną, że to, co Shoshana Zuboff nazwała kapitalizmem inwigilacji, w czasach pandemii, gdy kolejne sfery ludzkiej działalności edukacyjnej, osobistej, zawodowej przeszły w świat cyfrowy, liczba danych behawioralnych, czyli danych, na podstawie których można ludzi śledzić i budować modele, wzorce naszych zachowań, wzrosła, czyli można powiedzieć, potwór cyfrowy został obficiej nakarmiony.
Tak. Z mojego punktu widzenia to jest dokładnie to, co Naomi Klein opisała kiedyś w Doktrynie szoku. Za każdym razem, kiedy dzieje się jakieś wielkie przesunięcie, ci, którzy są po prostu najsilniejsi, najlepiej przygotowani, najbardziej zasobni, są pierwsi do tego, żeby powiedzieć, my wiemy, jak wyjść z tego kryzysu. I wtedy pompują swoje.
Czyli to jest pewna odmiana biblijnego efektu Mateusza. Kto ma, temu będzie dodane. Tak?
Nie wiem, czy Biblia potępia, czy pochwala efekt Mateusza. Mam nadzieję, że raczej potępia.
Ale przynajmniej Biblia jest pełna mikrodiagnoz socjologicznych. To jest na pewno mechanizm socjologiczno-ekonomiczny, można powiedzieć. Ale ja bym chciał Żebyśmy ustalili w pewnym punkcie zbieżność i może rozbieżność.
Mhm.
Bo zgadzamy się, że na pandemii skorzystały podmioty oferujące rozmaite usługi cyfrowe, w tym usługi nie polegające na infotainmencie, na edutainmencie, tylko naprawdę pomagające realizować pewne zadania, powiedzmy pewne aplikacje do pracy zdalnej, tak?
Również.
I, ale i wiele osób mówi tak, co byśmy zrobili, gdyby nie rewolucja cyfrowa, gdyby nie nowe technologie, to bylibyśmy bezradni. I wskazuje się tutaj przykład, akurat moim zdaniem to jest przykład dobry, e-recepty. Ja sam korzystałem z e-recepty. Od czasu pandemii nie byłem w odwiedzinach u żadnego lekarza, uzyskiwałem e-recepty, kupowałem je i to, to jest i, i wygodniejsze, i bezpieczniejsze, prawda? Ale teraz dochodzę do mojej tezy. Moja teza jest taka ciekawa, jak się pan do niej odniesie, że gdyby nie rewolucja cyfrowa, to nie mielibyśmy do czynienia z żadną pandemią. Czy uzasadni, czy uzasadnić tę tezę dla naszych widzów i potem się pan do niej odniesie, czy pan na bazie intuicyjnego odbioru tej tezy by się...
Słyszałem to już. Słyszałem już, jak profesor to argumentował na debacie Instytutu Spraw Obywatelskich. Chodzi o globalizację, prawda, i o zwiększenie tego tempa.
Tak, że cyfryzacja zwiększyła głębokość, tempo globalizacji, zwiększyła szybkość przemieszczania się ludzi, produktów po świecie, zoptymalizowała łańcuchy dostaw, jakby spowodowała to, że reakcja społeczna, świadomościowa, także analityczna, także reakcja wywiadów na pierwsze sygnały o pandemii była opóźniona, bo uważano, nie można zatrzymywać gospodarki, nie można niszczyć turystyki, nie można niszczyć lotnictwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Co pan sądzi o tej tezie, że, że regionalna epidemia, epidemie występowały za, zawsze w dziejach ludzkości, nie przekształciłaby się w pandemię, bo mielibyśmy czas na środki zaradcze, a to, to, to dynamiczny cyfrowy świat nie dał nam tego czasu. Co pan sądzi o tej tezie?
Dosłownie dwadzieścia lat wcześniej mieliśmy poprzedni SARS, prawda, w Chinach. A jednak globalizacja nie była jeszcze wtedy tak, dy-, tak dynamiczna i tak rozwinięta i nie stało się to pandemią.
Czyli trzeba, trzeba byłoby porównać, to, to musieliby zrobić eksperci, czy jaka była zaraźliwość SARS-u w porównaniu e, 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 z koronawirusem, a gdybyśmy, gdyby się okazało, że ta zaraźliwość przynajmniej wyjściowa, pomijamy mutację na razie, tak, była podobna, no to mogłoby, to byłby dobry argument.
Tak. Ja sądzę tylko, że różnica między nami jest taka, że rozumiem, w jaki sposób cyfryzacja do tego doprowadziła, do tej globalizacji, natomiast sądzę, że to, jak technologie się rozwijają, jest, zależy od tego, jakie priorytety ludzie chcą rozwiązywać, jakie stawiają cele tym technologiom, które są rozwijane. I tak długo, jak stawialiśmy przede wszystkim na cele większego handlu, większego postępu, większej globalizacji, Ukrywając, mówiąc, że to tylko technologie, ale w tle były przecież czysto kapitalistyczne czynniki. Po co było outsourcować miejsca pracy z Europy tylko i wyłącznie kierując się kosztami pracy do Azji? No właśnie z logiki kapitalistycznej to wynikało.
No dobrze, ale czy ta logika kapitalistyczna tu być może znajduje pole intrygujące, nie wiem czy, czy różnicy między nami, ale które chciałbym, chciałbym na tym polu się skonfrontować.
I
Czy ta logika kapitalistyczna to jest efekt spontanicznych procesów technoewolucji, czy ewolucji techniczno-kulturowej, czy jest to coś, co jest pochodne ludzkiej woli, to znaczy, czy jest możliwe, że się by zebrała grupa najpotężniejszych ludzi na świecie i powiedziałaby, zmieniamy logikę kapitalizmu, możemy przesterować tą dźwignię.
mhm.
Czy nie jest tak, że kapitalizm, podobnie zresztą jak rewolucja cyfrowa, rozwija się jak, pewien, jak pewna kula śniegowa, na której tor możemy tylko nieznacznie wpływać, ale nie jesteśmy w stanie go kontrolować w pełni.
To jest pytanie o determinizm, prawda?
Ta, o, o, o skalę determinizmu. Wie pan, ja kiedyś, jak byłem mniej więcej w pana wieku, to lubiłem w różnych dyskusjach posługiwać się taką tezą. Granice determinizmu społe- determinizmów społecznych są wyznaczane przez naszą determinację. Czyli wierzyłem, że jak rozumni ludzie zmotywowani...
To jest Hegel, panie profesorze, to jest Hegel, to jest Hegel.
Słucham?
Determinizm historyczny istnieje, ale tak naprawdę realizują go konkretni ludzie swoją wolą.
No ale no właśnie, ja wierzyłem, że zdeterminowani ludzie są w stanie przeciwstawić się najpotężniejszym determinizmom. Ale od czasu, jak przeczytałem kilka książek nie na temat kapitalizmu, tylko na temat tego, co geny z nami robią, to mam wrażenie, że to, że ktoś jest zadziorny, a ktoś jest uległy, że ktoś jest konformistą, a ktoś nonkonformistą.
Mm.
Niektórzy badacze mówią, że to ktoś jest liberałem albo konserwatystą, jest także nie w nie stu procentach, ale w dużej mierze predefiniowane przez geny, czyli ta logika kapitalizmu nie wynika tylko, jakby filozofowie idei może chcieli, z pewnej konfiguracji idei, których splot zaowocował pewną formacją ustrojową, tylko ona byłaby pochodna ukrytych zmiennych, w tym przypadku mających źródło w genetyce.
Tak. Tylko są też tacy naukowcy, biologowie, antropolodzy, myślę konkretnie o Brianie Hare i Vanessie Woods, którzy dosłownie w zeszłym roku opublikowali książkę Survival of the Friendliest, która pokazuje właśnie, w jaki sposób na tle innych zwierząt ludzie przez dobieranie się w te takie bandy, w te plemiona, te Społeczności zbieracko-łowieckie wykształcili sobie jeszcze inny mechanizm ewolucyjny.
Mhm. Czyli nie survival of the fittest, czyli nie najbardziej dostosowanych w sensie darwinowskim, czyli najbardziej agresywnych, najsilniejszych, tylko co najbardziej zdolnych do współpracy.
Dostosowany. Tak. Najbardziej kooperujący, dokładnie.
Najbardziej kooperują. Ale grupa bandytów, która zastrasza miasto, czy korupcyjny układ, który z, e, e, paraliżuje, tak, właśnie, który paraliżuje władzę państwową, oni są świetni w kooperacji.
Tak. Świetnie kooperuje, tak, panie profesorze.
A więc być może nie ma, może w dziejach ludzkości trudno znaleźć coś bardziej niebezpiecznego, jak grupę złych ludzi, którzy są świetnie skooperowani.
No i to... To prawda, dlatego też sto lat temu, kiedy, kiedy rewolucja bolszewicka jednak zwyciężyła w Rosji, e, obaliła carat, no to padło pytanie, czy można mieć socjalizm w jednym państwie, czy musimy go eksportować, bo zawsze znajdzie się silniejszy bandyta, więc my musimy z definicji objąć całą planetę.
Musimy być najsilniejszym zbirem.
Tak. No i ja jednak wydaje mi się, że dochodzimy teraz do pewnego przełomowego punktu na świecie, że tak jak globalizacja, yy, i tu się zgodzę z profesorem, tak, rzeczywiście ona w połączeniu z cyfrowymi technologiami, z ekspansją tych platform, które jak Facebook czy Google po prostu pochłonęły niemal całą planetę, no za wyjątkiem chińskiej strefy, że w tej sytuacji my zaczynamy naprawdę być tą globalną wioską. I teraz się okazuje, czy my jesteśmy kooperującą globalną wioską, czy nie kooperującą. Bo jeśli nie kooperującą, no to historia pokazuje, że zawsze są ci właśnie w tych wspólnotach, którzy próbują, te jednostki, które chcą to dobro publiczne oszukać.
Okej, okej. To jest dobra płaszczyzna, żebyśmy jeszcze raz na, z innego punktu widzenia wrócili do sytuacji pandemicznej.
Mhm.
Mianowicie niedawno <clears throat> czytam w ramach w jednym tekstów z portalu Project Syndicate, czyli projekt zainicjowany przez George'a Sorosa, na którego spora część konserwatystów ma reakcję alergiczną. I tam jest rozsądny tekst Jareda Diamonda, wybitnego uczonego, pewno pan go kojarzy, i geografa, i biologa, który takie cywilizacyjne robi analizy.
Tak.
I ten, on rozsądnie mówi, natura zagrożenia, jakim jest koronawirus i inne, tak, powoduje, że te oczywiście, że musimy działać wspólnie, koordynować globalnie.
Zmiany klimatu.
Bez globalnej koordynacji działań na dłuższą metę nie ocalimy pewnych podstawowych wartości cywilizacji. Okej. Ale jest drugi trend, którego ofiarami są ludzie, którzy umierają, mianowicie nacjonalizm szczepionkowy. Już zdefiniowany kilka miesięcy temu, że w momencie, zanim jeszcze szczepionki opracowano, było powiedziane, że pojawienie się szczepionek, ale w ilości deficytowej, bo niezależnie od tego, jak, jak wielka byłaby produkcja, ona nigdy nie, nie zaspokoi w danym przedziale czasu całego zapotrzebowania. Nacjonalizm szczepionkowy będzie powodował to, co, co widzimy, tak? Jedne kraje przepłacają innych, inne kraje nabywają szczepionki lub inne ważne rzeczy w trybie operacji specjalnych, wywiadowczych i tak dalej.
Tak.
A jak W jednym kraju opinia publiczna się dowie, że tam gdzieś indziej, tamci dzięki wywiadowi coś zdobyli, a wy nie to, co robią wasze służby, która, chociaż te służby z natury rzeczy działają często na pograniczu prawa albo nawet je łamiąc w skali międzynarodowej. I teraz do, zmierzam do, do takiego punktu. W momencie, gdy się okazało, że Unia jako mechanizm koordynacyjny zakupu szczepionek, zamiast dać efekt wartości dodanej, kupujemy hurtowo, mamy lepsze ceny, mamy lepsze warunki dostaw, tu zawiodła, to nawet przedstawiciele lewicy mówią w, tele, w mediach, w telewizji, Polska powinna samodzielnie produkować pieczon- szczepionki. Jakby ludzie, którzy bliżsi są myślenia globalnego, tak?
Tak.
Potrzebujemy globalnych regulacji na poziomie walki z destabilizacją klimatu, na poziomie walki z pandemią, mówią nie, mówią, w wchodzą w narrację nacjonalizmu szczepionkowego. Jak pan widzi wyjście z takiej sytuacji?
Ja mogę zdradzić tylko, że byłem pierwszą osobą, która to powiedziała w swojej...
Co, co pan powiedział?
Że powinniśmy całkowicie przenieść wszystkie patenty, znaczy w Polsce byłem pierwszy, żeby przenieść wszystkie patenty do, jako zasób dobra wspólnego. Co więcej, nie tylko same patenty, ale razem z nimi całą metodę produkcji i uczynić je dobrem wspólnym.
Czyli istnieje wyższa konieczność, w której obywatele mogą uprawomocnić działania instytucji publicznych, które naruszają pewne elementy ładu międzynarodowego, tak?
Ten element ładu międzynarodowego to własność prywatna korporacji. Nie usłyszy pan ode mnie poparcia dla takiego jednoznacznego wyboru, gdzie własność prywatna korporacji będzie stała wyżej niż zdrowie ludzi.
No tak, ale zarazem mówi się tak, gdyby wielkie czy średnie korporacje, ja bym wolał, żebyśmy żyli w świecie średnich korporacji, pewno byłby bardziej user-friendly, ale wie pan, to jest osobna kwestia.
Mhm.
Dla, na czym polega sekret korporacyjnej formy organizacyjnej, że ona jest tak potężna? Ale planowanie.
Planowanie. Planowanie gospodarcze. Korporacje planują.
Okej, może to, to jest ten klucz, może to jest temat do jakiejś kolejnej rozmowy na konkretnych przypadkach, ale ja chciałbym, żebyśmy zastanowili się nad taką, takim argumentem standardowym.
Mhm.
Gdyby nie było własności, prawa własności do, do produktów intelektualnych takich, jakim jest, są szczepionki, to, to korporacje nie podejmowałyby ryzyka inwestowania w badania, które trwają czasami wiele lat, zanim przyniosą jakieś znaczące osiągnięcie. Inaczej mówiąc, zlikwidujmy własność prywatną albo ograniczmy chociażby istotnie i okaże się, że pewnych rozwiązań nie, dotrzy-, nie dostaniemy.
To pierwszym faktem jest to, że większość tych badań to i tak są badania podstawowe, które finansują, finansuje sektor publiczny. Bo i tak inwestorzy nie robią badań przełomowych z prostego powodu. Horyzont zwrotu z takiej inwestycji to jest dziesięć lat, pięćdziesiąt, może nigdy, bo nigdy nie znajdziemy zastosowania. Więc i tak większość tych środków inwestuje państwo. Mariana Mazzucato w Przedsiębiorczym Państwie świetnie to pokazuje. Większość technologii w iPhone'ie powstała na zlecenie państwa, tylko państwo potem oddało te patenty, pozwoliło rynkowi sobie je skomercjalizować.
Okej. Jaka była racjonalność, jaka była logika administracji waszyngtońskiej, że oddało te patenty? Najpierw zainwestowało, a potem oddało. Jak pan sądzi?
Nie mogło znaleźć dla nich sensownych zastosowań. I tu wchodzą dopiero badania wdrożeniowe, kiedy rynek stwierdza, no dobra, to znajdźmy jakieś zastosowanie. Po co ten ekran ciekłokrystaliczny? No bo w wojsku ewidentnie nie masz większego zastosowania. Co to za różnica, czy ja wpiszę to na klawiaturze, czy wystukam na ekranie? Ale jeśli jakaś spółka komercyjna chce, to niech skorzysta. To jest tylko jeden argument. Drugi jest taki, że jak spojrzymy na to, kto robił dzisiaj te szczepionki, ci ludzie nie byli kierowani zyskiem. BioNTech, czyli ta firma, która wymyśliła szczepionkę, niemiecka, swoją drogą uchodźcy tureccy bodajże w Niemczech mieszkający ją wymyślili. To jest para naukowców, która żyje absolutnie skromnie i oni wymyślili tę szczepionkę, czy wytworzyli ją, dlatego że po prostu są naukowcami, to jest ich praca. Oni cieszą się ze splendoru, więc ten, ten zysk jest gdzie indziej. Dlaczego poszli do Pfizera po produkcję? Bo nie było ich stać na to, żeby samemu produkować na taką skalę. No i oczywiście Pfizer już wtedy wymusił swoje warunki.
Ja chciałbym, żebyśmy, pamiętając o pandemii, spróbowali porozmawiać o, o, o pewnym odwróceniu, może nie tyle znaczeń, ile o odwróceniu procesów.
Mhm.
Standardowo uważa się, że technika, technologie są narzędziem człowieka i mówi się technika w służbie człowieka. A ja chciałbym, żebyśmy przez chwilę porozmawiali o, o tezie odwróconej, która zalążkowo już była w naszej rozmowie, mianowicie współczesny człowiek w służbie nowych technologii, że to my, być może także w trakcie tej rozmowy pośrednio, jesteśmy w służbie nowych technologii, a nie nowe technologie w naszej ludzkiej służbie.
Tak.
Nie, to nie one są na służbie u nas, tylko my, ludzie, jesteśmy na służbie w, w jakimś pałacu technologii.
To zawsze jest pokusa, prawda? To zawsze jest pokusa, panie profesorze, prawda? Czy nagrywamy teraz dla tego widza, który zrozumie wszystkie niuanse, który będzie okej z tym, że sobie przerywamy, że rozmawiamy, czy dla wyświetleń?
Okej, to w tej sytuacji, wie pan co, to w takim razie e, musimy zakończyć tę rozmowę w tym punkcie i zaprosimy widzów na drugi odcinek, gdzie zastanowimy się, czy naprawdę żyjemy w epoce odwrócenia znaczeń. Od początku wynalezienia na, najprymitywniejszych narzędzi, maczugi, jakiegoś kamiennego młota, e,
Koniecznie.
Kłody, przez której można było przez strumień przenieść towary. Byliśmy przekonani, że my jesteśmy panem, a technologia jest sługą, jest naszym narzędziem.
Wycieczka przez dwanaście tysięcy lat historii człowieka.
Spróbujemy przeskoczyć to i rozważyć, czy coś nie spowodowało i co to mogło być, że, że nasze wytwory przejmują kontrolę nad nami i my stajemy się sługami. Jeśli kogoś interesuje ta niesamowita myśl, to zapraszamy na kolejną rozmowę. Jan Zygmuntowski i Andrzej Zybertowicz.